Już? Dobra. Cześć, tu Kuba z... Cześć, tu Kuba z YouTube'a. Zaczynamy odcinki e, urlopowe. Pierwszy odcinek zaczniemy od pokazania ostatniej serii z sześciu, czyli szósta seria po pięć powtórzeń, sto dziesięć kilo. Bo z uwagi na to, że postanowiłem sobie te sto pięćdziesiąt do dwunastego marca, bo wtedy mam urodziny, to pomyślałem, że e, nie będę szalał z obciążeniem i po prostu porobię sobie większą objętość. Zmieniam plany e, działania jak rękawiczki, także teraz proszę bardzo, będzie seria. Ja będę wył jak doładowane Subaru. <laughs> Uff. No nie ukrywam, taka liczba powtórzeń na trening jest bardzo wyzywająca. Bardzo challenging po, po, po angielsku. A w ogóle to przedwczoraj na siłowni zostawiłem, ja bardzo dużo rzeczy gubię ogólnie i zostawiłem swojego regbanda. Myślałem, że będę musiał kupować nowego, ale na szczęście e, chłopak, co tam sprząta, go znalazł, odłożył mi, no i zaoszczędziłem stówkę dzięki temu. <laughs> Jeszcze chciałem pokazać e, powrót na kanale podciągania. Ostatnio się podciągałem, bardzo dużo, bardzo długo unikałem tego ćwiczenia, ponieważ yy, w sumie nie wiem właśnie dlaczego. Chyba była to głupota. Ostatnio spróbowałem, tak bez szaleństw, bez dodatkowych obciążeń, po prostu tak o, żeby yy, robić te powtórzenia dokładnie. Bardzo przyjemne uczucie w plecach czułem na dzień następny, więc yy, dzisiaj znowu sobie porobię. Ok, z powrotem w domu. Teraz będzie wchodził posiłek treningowy. Dużo tutaj nie wymyślimy, jest coś, co się cały czas przewija, czyli mamy ryż, dwa worki. Do tego mamy jeszcze oczywiście karkóweczkę, to jest y, tym razem wersja z cukinią, cebulą i mamy papryka i fasola do tego jeszcze. No i to wszystko sobie zapiję tranem. Tu ostatnio praktykuję taki zwyczaj, że do obiadu sobie biorę takiego gula. <laughs> Gula chyba nie ma takiego słowa, gulne, gul, gulne, ogólne, nie wiem, łyka w każdym razie sobie biorę. Jak widzicie, nastąpił zanik mojej brody. Ogoliłem się, mm, jestem w trakcie pakowania, już mam przyszykowane rzeczy. Będzie tego trochę. Będzie tego sporo, wezmę też kompa, bo chciałem na bieżąco montować odcinki, bo wiem, że jak zostawię to sobie na późniejszy czas, to W efekcie nie zrobię tego pewnie tak szybko, jakbym chciał, a tak to będę miał gotowy już do publikacji. A żeby się nie tłuc komunikacją miejską, to skorzystam z aplikacji, która nazywa się MyTaxi. Jest to aplikacja, jak ściągniecie sobie, to pierwszy przejazd możecie mieć za darmo do pięćdziesięciu złotych. Więc jak ściągniecie sobie, czy to na Androida, czy na iOS-a, możecie wpisać kod. Kod brzmi kuba kropka roz dwa. No i co, tutaj sobie wyszukujemy nasz y, punkt startowy, punkt docelowy i możemy zamówić. Czy na pewno? Na pewno. No i dobra, i mój kierowca będzie za pięć minut, także ja się powoli zbieram. Dobry, ja już wychodzę z bloku. Dzień dobry. Dzień dobry. Do widzenia. Uff, jaki zapadany. Ożeż ty. Kurde, będę miał całą dupę mokrą, no nie. No nie. Dobra, więc jestem już w środku, odebrałem yy, w ogóle jeszcze, a, a propos zapłaty za taksówkę. A propos zapłaty za taksówkę, są to takie bony pięćdziesięciozłotowe, także jeśli na przykład mój kurs kosztował trzydzieści pięć złotych, to te piętnaście złotych wam przepada, więc możecie dać na przykład dwadzieścia procent na piwku, żeby nie wyjść na cebulę. Tak też uczyniłem, oczywiście musiałem o tym powiedzieć w filmie. <laughs> No i co? I samochód, w którym jesteśmy obecnie, jest to Renault Megane. Jest to wersja G T. Ma dwieście pięć koni, także jestem bardzo ciekaw, jak to będzie jeździło, ale spadam póki co do domu, bo chciałbym się wyrobić przed korkami, żeby do Lublina. A, bo właśnie zmieniłem trochę plany. Jadę jednak do Lublina, ponieważ nie byłem od listopada. Trochę jest to długo i trochę mi się tęskni za domem, za rodziną. Także jadę sobie na dzień, na dwa. W sumie zobaczymy, nie mam jeszcze planów tak za bardzo. Takie wielkie jolo, wielki spontan jest ten czas. I fajnie, że się to nagrywa wszystko, będę miał pamiątkę, także lecimy. Dobra, jak widzicie, jak powiedziałem, tak zrobiłem. Komp wzięty. Tutaj też mamy kilka toreb, wiem, że bardzo dużo jest to bagażu jak na kilka dni, no ale sytuacja tego wymaga. Tutaj położymy plecak. Mamy godzinę przed szesnastą, także tak jak się chciałem, wyrobimy. Mam nadzieję, że nie będzie za dużo korków. W ogóle bardzo mnie zdziwiło to, że jest to wersja automatyczna. Trochę się przeraziłem, przyznam, bo raz w życiu chyba jeździłem automatem. Nie za bardzo za tym przepadam, ale jest jedna bardzo pozytywna rzecz, a mianowicie łopatki do zmiany biegów można też manualnie zmieniać, więc jest to dla mnie nowość. Tyle co chwilę jechałem tą Meganką i bardzo mi się spodobał dźwięk silnika. Na pewno wam pokażę, wydaje mi się, że radio tutaj będzie zbędne, chyba że na autostradzie.
Dobra, ja już jestem w domu. Właściwie to już jakąś chwilę nawet. Tylko że pisałem konspekt, w ogóle dawno nie pisałem czegoś takiego jak konspekt, zawsze byłem kiepski z polskiego, ale dostałem propozycję napisania artykułu dla pewnej gazety. Nie będę póki co zdradzał jakiej, choć pewnie możecie się domyślić, jaka to gazeta. Także jaram się bardzo, na pewno dam wam znać, jak będzie już to opublikowane, o ile będzie, o ile nie powiedzą, że jednak nie potrafię pisać. <laughs> Także fajnie znowu być w swoim pokoju, bardzo dawno tutaj nie byłem. I zawsze te filmy z domu są takie sentymentalne, mam nadzieję, że ten również taki wyjdzie. No i zaraz sobie zjem jakiś obiad i będę spadał, bo się umówiłem wieczorem, także pewnie koniec filmu na dziś. No i mamy kolejny dzień. E, dzisiaj będzie dzień taki lekki, jeśli chodzi o jakieś działania na siłowni, ponieważ wczoraj trochę późno poszedłem spać. E, no i w takie dni, kiedy to właśnie nie jestem taki do końca, e, no, może nie tyle domagający, ale wiem, że poprzedniego dnia na przykład nie zjadłem wystarczająco dużo albo na przykład się nie wyspałem, to sobie robię taki lżejszy dzień. Dzisiaj pójdę sobie do garażu, ponieważ no niestety okazało się, że ta siłownia, na którą chodziłem w Lublinie wcześniej, czyli to koło Aqua Lublin, wyłączyli obsługę Multisporta, także no, niestety trzydzieści złotych nie uśmiecha mi się płacić za to. Ale też jest to pozytywna informacja dla Was, ponieważ będzie w końcu jakiś materiał z garażu na kanale, więc dla osób nowych, które jeszcze tego miejsca nie widziały, myślę, że będzie to nawet ciekawe. To jeszcze przed treningiem sobie zrobię takie, taką okrojoną wersję przedtreningówki. Teraz obecnie używam takiej kreatyny, to jest mix kreatyn, więc sobie biorę jedną miarkę i do tego dwie kapsułki kofeiny, tylko te kapsułki sobie otwieram i wsypuję bezpośrednio do, do wody, bo jakoś bardziej wtedy czuję, że na mnie działają. Niestety tym razem nie pokażę Wam garażu, ponieważ zapomniałem wziąć swoich kluczy z Warszawy do domu. E, jedyny klucz, jakim zostałem obdarowany, to klucz do domu. I okazało się, że klucza do garażu zapasowego niestety nie ma, a w tym momencie nikogo nie ma w domu, więc muszę się wybrać na jakąś siłownię, która obsługuje Multisporta. E, więc wybiorę się do, do Cuba, do Kuby, czyli Kuba pojedzie do Cuba. Dobra, ja na tej siłowni byłem bardzo dawno temu, pamiętam jeszcze jak w ogóle nie ćwiczyłem, e, to wykonywałem tutaj jakieś przebieżki na bieżni. Chyba chodziłem na siłownię po to, żeby biegać na bieżni. Więc to było bardzo produktywne. Jeszcze robiłem rozpiętki na maszynie i różne inne dziwne rzeczy na różnych dziwnych innych maszynach. E, tutaj widzę, siłownia trochę się rozrosła.
Jest więcej tych wszystkich rzeczy. Tam jeszcze jakaś strefa jest cardio chyba. A ogólnie tutaj jest dużo ludzi z zagranicy, ponieważ Lublin jest miastem studenckim, a tutaj gdzieś niedaleko jest Uniwersytet Medyczny, na którym to jest bardzo dużo na przykład, nie wiem, Chińczyków albo Hindusów. No i tutaj mają swoje mieszkania, więc automatycznie tutaj też przychodzą na siłownię. To jest też bardzo częsty widok, jak ktoś nie posprząta obciążenia. Gdyby ktoś się zastanawiał, jak pięknie wyryć ścianę, to wcale nie trzeba ekipy remontowej, wystarczy sztangę zamontować w rogu. Ludzie wiosłują i robi się samo. To tak jeszcze słowem zakończenia i sceną zakończenia. Pojechałem właśnie po siostrę do liceum, do liceum właściwie. Jest to czwarte liceum ogólnokształcące w Lublinie. Ktoś kiedyś się tam pytał, czy chodziłem do czwórki. Tak, chodziłem do czwórki. To moje ukochane liceum. Tyle lat, <laughs> znaczy tyle, <laughs> trzy, nie więcej. Tak wygląda z daleka. Stare mury, ja siedzę w samochodzie, bo zimno strasznie jest na dworze. A i też jeszcze jedną ciekawą rzecz chciałem pokazać. Mamy tutaj taką funkcję, się nazywa R S Drive. I zauważyłem, że jak tutaj macie podświetlenie na niebiesko, to po wciśnięciu R S Drive zmienia się na czerwone. Nie tylko to podświetlenie, również tutaj na panelach w drzwiach się zmienia światło. No i zegary na czerwono. A właśnie jeszcze zapomniałem podziękować za te wszystkie miłe komentarze pod ostatnim filmem, bo się zapytałem, dlaczego oglądacie mój kanał. I naprawdę nie spodziewałem się aż takiego odzewu. Było to naprawdę miłe czytać sobie te wszystkie rzeczy i prosiliście też o taki luźny materiał z życia, więc myślę, że ten film jest jak najbardziej luźnym materiałem.
Jak ja się nawet nie zauważyłam.
Co, ty nie wiedziałeś, że ja to ja?
Nie, no co ty.
Oj.
Czekaj, plecak sobie z tyłu położę. Ale śmiesznie się siedzi.
Zapnij sobie pas. Czekaj, weź trzymaj kamerę.
No, jak zawsze wszędzie, wszędzie, wszędzie Kuba z YouTube'a.
O tak. Nie, no czekaj. O tak. O tak możemy mieć.
Tak ono, dobra.
O.
Jak się można zapaść w ten fotel.
No, kubełkowy jest taki.
Jaki?
Kubełkowy.
Kubełkowy.
O. Kubeł, kubeł. <laughs> Kuba kubeł.
Kubeł. Kuba kubełkowy.